Mówią na mnie Góral, Krzysztof Górski się nazywam.
Nazywam się Marta Sobieska.
Jestem Magda Figura.
Romek, tak?
Jestem Zuzka.
Jestem Ożla.
Mam na imię Marta.
To jest taka rzecz, że jak trafiłem do Greenpeace, jak się dowiedziałem o Greenpeace, to moja żona, która zajmowała się zawodowo ochroną przyrody, wtedy jeszcze nie żona, tylko dziewczyna, jakby ja przy niej poznałem tak naprawdę ochronę przyrody i wtedy stwierdziłem, że w niektórych momentach to przydałby się taki Greenpeace w Polsce. I w momencie, kiedy dowiedziałem się, że jest Greenpeace w Polsce, no to tak zacząłem po prostu szukać, ale głównie to było przez moją żonę właśnie, jeszcze wtedy dziewczynę.
15 lat temu jeszcze nikt nie wiedział, czym jest Greenpeace tak naprawdę w Polsce, bo nie było tej organizacji, a ja w tamtym czasie pracowałam w stowarzyszeniu Race 2000, które organizowało regaty dookoła świata, ale atmosfera w pracy przestała być fajna, przestała być wyzwaniem i zaczęłam szukać czegoś ciekawego i czegoś, co ma sens, i zobaczyłam ogłoszenie w gazecie, więc praktycznie jestem z ogłoszenia.
Do Greenpeace'u trafiłem w 2006 roku, dosyć nietypowo albo właśnie bardzo typowo, bo odpowiedziałem na ogłoszenie o pracę. Polskie biuro poszukiwało koordynatora kampanii, za który zajmowałby się substancjami toksycznymi, ściekami, odpadami i trafiłem na to miejsce i przez kilka lat mojej pracy w Greenpeace'ie zajmowałem się właśnie tym.
Zawsze zajmowałam się zwierzętami, pracowałam gdzieś strasznie daleko od miast i stwierdziłam, że przeniosę się do dużego miasta. I była taka okazja, szukałam pracy, znalazłam ogłoszenie fundraiserka Greenpeace. I przejechałam jakieś 600 kilometrów, trafiłam do Wrocławia i od tego momentu zostałam i fundraiserką, i od razu wolontariuszką w fundacji.
Jesteśmy tutaj już od zeszłej soboty, czyli 13 dni, tak to wychodzi. Jest parę osób, które tutaj z nami jest od samego początku. Większość ekipy się wymieniała, z dnia na dzień przyjeżdża nas coraz więcej, teraz jest nas około 70 osób. Parę dni było bardzo przyjemnych, było prawie wiosennie, 0, -2, więc nie tak zimno. Ostatnie 2 dni no, dał nam trochę do wiwatu, bo dzisiaj zeszła temperatura w nocy około minus 20 i najbliższe prognozy sugerują jeszcze niższe temperatury.
Wtedy była głośna sprawa Doliny Rospudy i pomyślałem, że najwyższy czas coś zrobić, dać od siebie i zacząć działać. Dlatego też organizacja, która akurat wtedy zajmowała się Rospudą, był to właśnie Greenpeace. No i postanowiłem spróbować.
Najbardziej taką sytuacją, która jakby no, wiąże mnie może z Greenpeace, w której jestem, to na pewno jest Rospuda. To w zasadzie jest to, od czego się troszeczkę gdzieś to zaczęło wszystko, dlatego że to są moje strony i ja się cieszę, że tam mogłem razem z Greenpeace i wstępując do niego właśnie brać udział w tym, co się tam wydarzyło i to ochronić tak naprawdę, tak jak jest to dzisiaj. To jest duże doświadczenie i myślę, że to jest jedna z tych rzeczy. Było wiele innych, chociażby wyjazdy też zagraniczne, które są fajne, które mieliśmy taki jeden przypadek we Włoszech, gdzie schodząc z kominów zeszliśmy na dół, a tam cała miejscowość praktycznie stała i nam dziękowała.
To był pierwszy moment, w którym ja personalnie, ale też my wszyscy jako organizacja doświadczyliśmy takiego potężnej huśtawki, też emocjonalnej, potężnego kopa motywacyjnego, bo zobaczyliśmy, że kampania, która zaczęła się bardzo wiele lat temu, pamiętam Rospudę jeszcze z czasów studiów, kiedy pierwsi naukowcy i aktywiści mówili o tym, że to miejsce trzeba chronić, i przez lata ten problem był nierozwiązany. I w końcu nastąpiła ta kulminacja, w której my się pojawiliśmy, pojawił się obóz nad Rospudą i nagle z tą sprawą zaczęła żyć cała Polska. To była też taka potężna huśtawka emocji poza tymi wydarzeniami. Pamiętam moment, kiedy po prostu przy minus 25 stopniach wysiadamy z małej furgonetki i wspinamy się na drzewa jako pierwsi ludzie. Pierwsza to była wtedy dziewiątka ludzi zakładająca ten obóz. A potem jakby już z daleka z Warszawy obserwowałem, jak naszym śladem idą dziesiątki i setki ludzi, którzy się tam pojawiają. Pamiętam też momenty konfrontacji i to też konfrontacji w świecie wirtualnym, jak i rzeczywistym tam na miejscu. I to wszystko było takim potężnym ładunkiem emocji, który do dzisiaj wspominam. Więc z jednej strony ten ładunek emocji, a z drugiej strony ten moment, w którym czuliśmy, że to wszystko dzieje się naprawdę i to jest zasługa nas wszystkich.
I to był w końcu taki moment, kiedy ja się poczułem dumny, że jestem częścią organizacji, która też w końcu zdecydowała się zrobić coś dla nas. I to mieliśmy mocne uderzenie i to była kampania, którą wygraliśmy. I to było takie przeświadczenie, że tak, jesteśmy skuteczni, że potrafimy to zrobić, że to wszystko ma sens i że wiesz, te rzeczy o zmianach klimatu czy tam o GMO to jest taka niekończąca się walka, prawda, których jakby efektu nie widać do końca, bo nawet jak jakoś tam przeforsujemy jakąś ustawę o GMO, to za chwilę ją można zmienić, a Rospuda była po prostu wygrana od początku do końca, była zamkniętym jakby etapem i projektem i to spowodowało, że ja po prostu uwierzyłem, że wow, to miało sens.
Moment nawet swego czasu, rozmawiając z kolegami, koleżankami w biurze, mówiliśmy o czasie przed Rospudą i po Rospudzie. Ta Rospuda w jakiś sposób wyznaczała nam ery Greenpeace'u w Polsce. Oprócz tej szalonej powagi i tych strasznie ważnych rzeczy, jak robimy, Greenpeace też daje nam czasami bardzo ciekawe i zaskakujące, zabawne sytuacje, w których nigdy normalny człowiek z reguły się nie spotyka. Uśmiecham się też zawsze, jak słyszę historię o koledze z innego kraju, który pomylił banery i został rozwieszony baner bez napisu w kluczowym miejscu. Więc tak, rzeczy zabawne również się zdarzają.
Szczególnym momentem w pracy w Greenpeace są akcje, kiedy tak naprawdę czujemy się, że jesteśmy potrzebni, że mamy wpływ na to, co nas otacza, na świat, tak, że możemy zmienić coś.
Armed with rifles and shouting orders, this is the moment masked Russian forces stormed a Greenpeace ship and arrested those on board. This new footage has been released by Greenpeace as it campaigns for Russia to let those arrested go.
W 2013 roku Greenpeace zrobił drugą akcję na Morzu Arktycznym przeciwko platformie Priłazłomnaja. To miała być pierwsza platforma wydobycia ropy naftowej na otwartym Morzu Arktycznym. I w przeciwieństwie do pierwszej akcji z 2012, w 2013 podjęto decyzję o tym, żeby w jakiś sposób dać nam nauczkę. I mimo że nie osiągnęliśmy do końca naszych celów, to 30 osób z 18 krajów, wliczając w to załogę statku Arctic Sunrise, czyli osoby, które nawet nie były jakby wolontariuszami, nie byli pracownikami Greenpeace'u, wszyscy zostali aresztowani i osadzeni w areszcie na 3 miesiące. Obserwowanie sędziów, którzy po prostu byli na usługach Kremla, którzy w ogóle jakby nie przyjmowali argumentów naszej obrony, to jak po prostu zamaskowani osobnicy na ulicach przychodzili w nocy, niszczyli na przykład nasze instalacje przygotowane do happeningów, prawda, w Moskwie czy w Murmańsku. To w ogóle jak to, że traktowano nas jak po prostu pospolitych przestępców i trzymano nas razem w więzieniu z jakimiś mordercami i gwałcicielami. To takie...
Jak dla mnie to było tyle ważne, że jak wróciłem, mieliśmy tutaj w Polsce tą dyskusję o sądach i o konstytucji, to mam taką świadomość, jak mała jest granica pomiędzy właśnie taką demokracją a kontrolą rządu.
Ciężko mi jest oddzielić to moje codzienne życie z ratowaniem świata, bo przez te 15 lat pracy w Greenpeace'ie, bycia jednocześnie aktywistką, dowiadywania się masy rzeczy i uczestniczenia w zmianach, które miały miejsce, to ratowanie świata jest częścią mojego życia, moje życie jest częścią ratowania świata. To się tak wszystko silnie przenika, że ja nie umiem postawić granicy i powiedzieć sorry. Kasia, to odbiorę. Tak, Kasia? Właśnie nagrywamy się.
Jest ciężko pogodzić życie prywatne i zawodowe z wolontariatem, jeśli normalnie trzeba zarabiać na utrzymanie i poświęcać większość czasu na zarabianie pieniędzy. Ale to jest, myślę, kwestia priorytetów. Czy warto poświęcić swój wolny czas i zamiast wylegiwać się na kanapie, pójść i podziałać? Poza tym ja bardzo lubię działać. Leżenie na kanapie zupełnie nie jest w mojej naturze. Może tak.
Trudną rzeczą w Greenpeace jest też odpowiadanie na komentarze ludzi na Facebooku. <laughs> Bardzo. I jest to trochę kalka tego, co ja przeżywałam z moimi znajomymi. I w ogóle bardzo trudne było też życie w moim mieście w ogóle, które było bardzo spolaryzowane, jeżeli chodzi o temat odkrywki węgla, czy w ogóle Greenpeace. Więc jeżeli ktoś tylko słyszał, że jestem w Greenpeace, od razu było: dlaczego nie mamy kopalni odkrywkowej, przecież wybudują nam drogi, przecież będzie praca dla ludzi, przecież ta kopalnia i tak powstanie, przecież Niemcy wydobywają węgiel. To też był bardzo taki silny, silny argument w związku z tym, że jesteśmy tak blisko tej granicy i tak bardzo często się porównujemy.
Jak mnie ktoś pyta, no i co się stało, że ta akcja przecież i tak nic nie przyniosła. No nie przyniosła w tej sekundzie, ale była cegiełką do czegoś większego i muru się nie da zbudować w 5 minut, tylko się dokłada cegiełki, dokłada cegiełki, więc jak ostatnio miałam taką dosyć ciekawą rozmowę, kiedy jedna z dziewczyn mówiła, ale ja strasznie lubię mieć rezultaty natychmiast. Ja mówię, no to powodzenia, nie? Bo jesteś na najlepszej drodze do wypalenia zawodowego. I tyle. Jak gdyby, no, nie będzie rezultatów nagle i szybko już, tylko jak ja pamiętam jeszcze w 2009, jak jeździliśmy do Gubina i tam w rejon Konina z pierwszymi jakimiś tam tematami odnośnie kopalni odkrywkowych, a dopiero teraz jak gdyby Niedawno wyszło to, że faktycznie nie będzie tej kopalni i to ile? 10 lat? Gdyby to jest... No nie da się, w sensie ja nie mam z tym problemu w ogóle, że nie daje rezultatów albo że tak, są rezultaty. Po prostu trzeba robić swoje i tyle.
Myślę, że bycie w Greenpeace dzieli się na dwie przestrzenie. Kiedy jeszcze nie miałam dzieci i to była idea i ochrona środowiska i to było dla mnie ważne. I teraz, kiedy mam już dzieci i chcę po prostu walczyć o to, żeby one miały dobrą przyszłość, żeby mogły żyć na tym świecie po prostu.
Horyzont po stronie wschodu zaczynał jaśnieć. Witał mnie nowy brzask i światła wielkiego miasta.
Greenpeace to dla mnie rodzina i przyjaciele.
No nie wiem, będę płakać. <laughs>
Ja się cały czas uczę tutaj. Ja nie jestem już młoda, przyłączyłam się do Greenpeace po 40, ale czuję, że ciągle, ciągle się rozwijam. Jak prywatnie moje życie trochę utknęło w miejscu, tak tutaj widzę, że jeszcze jest dla mnie przestrzeń na samorozwój.
A Greenpeace to dla mnie, myślę, że energia. Myślę, że sposób wyrażenia, możliwość sposobu wyrażenia po prostu gdzieś swojego gniewu, ale też zadowolenia, też szczęścia, tak? Jakby działania, którego sam bym nie mógł wykonać, a mogę to zrobić po prostu słuchając innych, czyli takiego też zaufania, a myślę, że bardzo dużo to przyjaźni.
Greenpeace jest dla mnie całym życiem, po prostu.
Trudne słowa, żywioły duszy, śmiech i płacz, pożegnania.
Greenpeace to dla mnie olbrzymi rozwój i bardzo dużo wsparcia i bardzo dużo dobrych momentów i bardzo dużo przyjaciół i przyjaciółek. I myślę, że rodzina.
W Greenpeace nauczyłem się otwartości na ludzi. Wcześniej bywało z tym różnie, jednak dzięki właśnie działaniom jestem jaki jestem teraz.
Greenpeace to dla mnie praca, czasami, pasja zawsze, ale też i powinność. W pewien sposób to, co tutaj robię, traktuję jako trochę taką spłatę długu. Wobec tych ludzi, których oglądam, których spotykam, z którymi rozmawiam w podróży, którzy już teraz doświadczają na przykład tragicznych zmian klimatu, wobec ludzi, którzy żyją w dużo gorszych warunkach niż my tutaj i wobec przyrody, z którą w zasadzie mam cały czas kontakt w podróży. Myślę, że aktywizm to jest taki Taki czynsz, który płacisz w zamian za to, że możesz tu mieszkać. To jest chyba najlepsze wytłumaczenie.
Albo chcesz tu być i bądź z nami i twórz historię i tyle, bo żaden gadżet ci nie zastąpi niczego, w sensie ja żyję z motywacji wewnętrznej, bo chcę tu być. Dla mnie Greenpeace to Greenpeace po prostu. Jak gdyby to już jest samo w sobie wyróżnienie moim zdaniem i przywilej tego bycia częścią tego czegoś większego i tyle, więcej nic.
Greenpeace to dla mnie pasmo udręk, pasmo radości, pasmo wyzwań, szereg fantastycznych ludzi, dni zdenerwowania, dni radości. Jest to organizacja, która naprawdę potrafi zadbać o ciebie z każdej strony, dostarczają ci całe spektrum emocji, od tych najgorszych, absolutnej irytacji, frustracji, złości, kończywszy na wzruszeniu, łzach i radości. Także Greenpeace jest niezłą szkołą przetrwania, ale taką przynajmniej, która ma sens. I z tego prób przetrwania naprawdę wychodzą fajne rzeczy.